Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie, w kolejnym premierku.
One
No, Dust 2 się wylosował.
Nice.
Na tej mapie chyba najbardziej nie lubię grać w ogóle ze wszystkich z obecnej puli. Postanowiliśmy spuszować mida. Zobaczymy, co z tego zaraz wyjdzie.
Flash lower, orange.
Przeciwnicy grają całą piątką. Jeden ma w ogóle 27 tysięcy, jeden 10, jeden w ogóle nie ma ratingu, więc
Long. One flashing. Sorry, bro. Go long.
We have bomb.
ciekawie może być. Bombę mamy, oni chyba weszli na longa.
Oh, okay.
Ja nie wiem, czy sprawdzę tylko tutaj plecy, czy nikogo nie ma.
Yeah. All good. Mid.
Tu mid.
Two mid.
Two mid.
One long.
Fight together, guys.
No i zaraz nas wyklikają.
One long box now.
Oh, box.
Sam zostałem 1 na 1.
Close, yeah?
Ale szkoda, ale fajny, fajny push zrobiliśmy, fajny był pomysł.
Nice try.
U nich jeden ma 27 600, jeden jest bez ratingu, jeden 10 tysięcy, dwóch po 20 i grają wszyscy razem piątką, więc niezła mieszanka, ten z czerwonym medalem ma też rating full z poprzedniego sezonu, no więc doświadczony gracz.
You go.
Mi w ogóle się nagle wyświetliło, że za ten mecz będę miał plus 200, minus 500, jeśli przegram minus 500, a poprzedni mecz zagrałem, co i dostałem minus 200. I nagle teraz minus 500, tylko plus 200, nie mam pojęcia, o co chodzi.
Flash. Will be lower now.
Short, short. Zapraszam pod mojego Zeusa. A! Nie zdążyłem podnieść. Nice. <laughs>
Catwalk coming short.
Oj. Oj. Jeśli chciałbyś pootwierać sobie skrzyneczki i wylosować jakiś skin do CS-a, sprawdź stronę CSGO Skins. Z kodem MERVO dostaniesz 2 zł 10 groszy na start i plus 10% przy doładowaniu, jednak dla każdego przewidziana jest również codziennie jedna darmowa skrzynka. Oprócz tego jest mnóstwo innych skrzynek do wyboru, czasowo kończące się eventy, case battle czy exchanger do wypłaty dowolnego skina. Link w opisie, a my wracamy do filmu.
Top mid.
Ah. B, 3, 4.
Short. I'm rotating back. Nice.
Pięknie.
Man mid, short, man short.
Nie chciałem spaść, ale już tak wyszło, trudno. Mój movement drewniany bota o tym zdecydował.
Short in.
Is they coming?
Weszli już, czy nie? Nie.
One more.
Dead shot.
One side. One more, one more.
The beside.
Nice.
No.
Tak jest.
Take off left side.
Ja mogę grać takim
Oh,
Good luck, long, long.
supportem sobie na tej mapie.
spray drop, spray. Can I get drop?
Ja tu nie ogarniam, co się dzieje na daście.
Bye.
Znaczy ogarniam, ale jakoś tutaj nie czuję klimatu. Mogę grać tak.
Maybe one half HP.
I nikt mi tu nie wyszedł, ja sobie przeczekałem na B. Tak mogę grać ten meczyk. A co mi tam? W ogóle to jest fajna emeczka. Oj, to on ma jako pamiątkę. Emeczka arcydzieło.
Oh.
Ej, bo w ogóle ten jeden ziomek tu z bombą na mnie biegł? Ja go słyszałem już na tym shorcie. Ale nie wiem, co on tam kombinował.
Two middle.
A to są moi. Jak ja dwa zrobię? A nie, jeden traf. Okej. Jakiś jestem... Znaczy, dzisiaj w ogóle mało bardzo spałem, więc może to będzie widać na tym odcinku. <laughs> Wypiłem sobie kawę i mało spałem i jakiś taki się czuję lekko oszołomiony. Nie wiem, czy to widać na tym filmie.
Long down.
Chyba long coś się dzieje? Nie.
M4.
Rush long, rush long.
Is it A?
Seems like, yeah.
Two more.
They're full long. They're all long.
But are they pushing?
I saw one more.
Flashing, watch out.
Gdzie oni są? Nie wiem.
Oh my god.
One more.
I see the
Widzicie? Znowu, ja nie wiem, co się dzieje w tym meczu i jakoś daję radę w tych rundach.
Bro, stay long, please.
Au, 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 au.
Stay long, man.
Clean, clean, mid, clean.
lower.
Can you give me boost? Maybe tunnel kill?
2B, advance.
Okej. Skakuj zielony.
Oh.
Hello?
Chciałem mu dać boosta, ale zeskoczył. Biegną tutaj, biegną. Robić piła short. Dobra, musi trafić tutaj żółty.
One Xbox coming short. Two short steps.
Leży, dobra. Aaaa!
Nice, bro. Nice shots. Crazy shots.
Ale czysto to wyglądało. Ale czyściutko. Co za gość. Ja tam 63 w 3 zabrałem. Szkoda. Miałem szansę tego na tym shorcie tam zabić, jakbym troszeczkę zabrakło. Jaki jestem bogaty w ogóle. 15 750 teraz miałem.
Two more mid. Maybe on short.
WH Mid tam napisał ten typek z czerwonym ratingiem. Ma 1,9 wynik. No, na shorcie jest. Zdążył zaplantować cwaniaczek.
Nice.
No ale mamy to. Can you kick? Purple, you are cheating? They think you cheat.
No, no, <laughs> no, no, no.
Oni uważają, że u nas fioletowy ma haks. 15-3 wynik ma ziomek. No, ciekawe, czy jest cheaterem, ale medali ma dużo. Powiedział, że nie jest haksem. 3,5 tysiąca godzin. Awatar z kotem i papugą. <laughs> Ja nic nie muszę robić w tym meczu.
Well play.
Co za jakieś dwie pierwsze rundy przegraliśmy. To jakoś dziwnie było. 16 tysięcy teraz mam.
Kill them with this. Dałem mu Zeusa, żeby ich tam zabił.
Long.
Bait him for orange.
One more long.
One more long, one more long.
One tunnel, low HP, purple.
Bait, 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 please.
Patrzcie, on tam podchodzi do niego, a ja strzelam. Purple, no! <laughs> Nice!
That was not good.
Ja mu dałem Zeusa, żeby z tego zabił i to zrobił.
Maybe
Oh. <laughs> Oh, that was so funny.
short on right.
I do it for you.
Yeah, I gave you the weapon and you used it. <laughs> Too funny. Nie, no to było zbyt idealne, słuchajcie. Ja mu dałem tego Zeusa i on tam podchodził do niego na tym tunelu cały czas. Gdzie? Plus 218, minus 546. A miałem jakąś ładną serię normalną wcześniej winków. Przegrałem jeden mecz, dostałem minus 200 i nagle Valve chce mi dawać minus 500? Nie wiem.
Okay, what?
No i jak wam się podoba motylek, co?
Okay. What are you smoking?
Door.
Ach.
Okay, I smoke window.
W końcu będę mógł zobaczyć. Oni powiedzieli, że chyba chcą powoli B? Kontakt, tak? Dobra, to nie lecimy w Mołotowa.
Okay.
Ale fajnie to wygląda.
Oh.
Musi mi teraz dodać. Musi mi dodać skilla. Ouch.
Sorry, sir.
One window. Ale jaki ładny smoke tu ktoś rzucił bez żadnych dziur. W sensie nie wychodzi na zewnątrz, bo jak smok wychodzi na zewnątrz, to tu często mogą CT łatwo go spuszować, nie?
One tunnel.
Trzeba na fragi lecieć, bo mi nic nie zostanie zaraz. No właśnie, tak trzeba grać. Co oni robią? Czemu nie odbijają tego nawet? I test.
Go knife, go knife, go knife, go knife, go knife.
Knife, knife, knife!
Run away. <laughs>
A, tu był.
Yeah.
<laughs> Uciekł mi, ja się zdziwiłem, gdzie on jest. To i nie ogarnąłem, nie? To przez to niewyspanie dzisiaj moje ewidentnie.
I can flash you out.
Ale dostałem.
And flash middle.
I flash here.
Jak to?
Wow, one more.
O, tam coś trafiłem kogoś. Wydaje mi się, że teraz to się obróciłem bardziej w realu niż w grze, tak mi się wydaje.
Nice shot.
Przy tym flashu. Nie, musimy sobie zrobić Overwatcha. Musimy sobie zrobić Overwatcha tutaj. Bo oni ciągle uważają, że mamy haksy, nie?
So easy game, guys. You are beautiful.
Oni ciągle uważają, że mamy haksy. Zobaczymy sobie. Musimy zobaczyć. <laughs> Nawet, bo oni, słuchajcie, są spłakani kompletnie, że mamy haksy. No nawet jakbyśmy mieli haksy, to nie usprawiedliwia tego ziomka z czerwonym ratingiem, że nikogo nie umie w ogóle trafić ani zabić.
Nice.
Flashing. Car, car, car.
Why?
Sorry. Sorry, one car.
Tu jest na tym B?
Pussy.
Not sure.
O, do tego zabiłem, tak?
Go B, rotate, go B.
Do tego najlepszego zabiłem teraz takim sprayem, słuchajcie.
Side.
O! Chciałem rzucić, żeby tam od góry się odbiło od tej ściany i mu wpadł. <laughs>
Maybe mid?
Już jest pierwszy frag otwarty.
Dead.
Przyjął mi da, tak?
Default.
Okej. Czy ja tu w ogóle mam szansę kogoś spotkać?
Easy. So fucking
Chyba na longu są.
Flash middle, go.
GG, boys.
Nice, guys.
GG.
Best game.
Co za granie.
GG. We are
Ja muszę sobie zrobić Overwatcha na ten odcinek. Oni piątką, my wszyscy solo i <laughs> taki wynik. Zróbmy sobie w takim razie Overwatcha i sprawdźmy parę rund tego gościa, który był jakby najbardziej podejrzewany przez przeciwników. Tego fioletowego zrobił najlepszy wynik w naszej drużynie i był cały czas mniej więcej oskarżany. Prześledźmy sobie parę rund, jak on tutaj się zachował, jak sprawdzał jakieś miejsca, czego może nie sprawdzał, jak wychylał. Czy tu się go spodziewał? Wydawało mi się, że zupełnie normalnie. Wychylał, gdzieś tam sobie dawno spuszował longa, idzie powoli, sprawdza. No jakby miał WH, to by chyba też tak znajdem się nie dał złapać. No i znowu dwa fragi, akurat mu równo wychylili jeden po drugim. Sprawdźmy jakąś kolejną rundę. Tutaj chyba przez smoka kogoś zabił, chyba to ich jakoś najbardziej zdenerwowało. No to nie było przez smoka. Ich tu normalnie widać, nawet nikt z tych terrorystów tutaj akurat na niego się nie spojrzał, nie wychylili. Zobaczmy jakąś kolejną rundę od niego. Na razie absolutnie mi to nie wygląda na żadnego cheatera. Zupełnie nie. Tutaj zginął ten u nich z teoretycznie najlepszym ratingiem, nawet jednego celnego strzału tutaj nie oddał w niego. Jak dla mnie normalnie sobie wychyla, sprawdza miejsca. Dobry movement, dobre trzymanie celownika. Dobre tutaj pomysły. O, tę rundę pamiętam. A, to już sobie przypomniałem, bo tu go już oglądałem. No i tutaj ładne strzały trafił, ale czy tu może być mowa o jakimś aimbocie? Nie wydaje mi się, żeby to był jakiś aimbot. Wydaje mi się, że to był po prostu tutaj celne strzały od niego. Sprawdźmy jakąś kolejną rundę. Tutaj znowu ten niby najlepszy. WH mid. O, po tej akcji napisał WH mid. No czy to wam wyglądało na WH mid? Przepraszam bardzo. Tupnął, strzela, no i po prostu na niego wychylił. Gdzie tu wallhack na midzie? Od gościa, który ma prawie 28 tysięcy elo. Serio? Ja się tam zastanawiałem, czytałem te komentarze i on po czymś takim uznał, że jest wallhack? I po tym?
Słuchajcie, wydaje mi się, że nie ma sensu tego dalej oglądać, bo to są normalne rundy z jego strony. Normalna, solidna gra. Nie widzę tu absolutnie niczego, co miałoby wskazywać na wallhacka z jego strony. Can you kick, nie? I teraz ciekawostka. Jak wejdziecie, moi drodzy, na mój profil Steam w tym momencie, to możecie zjechać sobie na dół do mojej listy komentarzy i wy zobaczycie taki oto komentarz od tego ziomka: WH boosting this trash. Uznał, że jestem śmieciem i że jestem boostowany. A co ciekawe, na profilu tego ziomka możemy przeczytać w opisie: Toxicity doesn't lose games, bad players do. Nie, toksyczność nie przegrywa gier, tylko słabi gracze. Czy to nie jest toksyczne zachowanie z jego strony? Zostawianie takich komentarzy, gdy nie ma ku temu żadnych powodów? Niezły ziomek, co? No więc niby 10. level na Faceicie, niby najbardziej doświadczony gracz, no jakby najbardziej spłakany i wyzywający po kolei nas wszystkich od cheaterów, mnie od śmiecia. Ciekawe, czy tam innym też zostawił komentarz na profilu, już nawet nie sprawdzałem. I po prostu w tych rundach no nie pokazał się absolutnie z żadnej dobrej strony. Po tym zagraniu uznał, że wallhack na przykład, full auto w niego puścił, nic nie trafił. Mówicie, Mervo, graj Faceity, graj Faceity, nie? No to tu grałem przeciwko 10. levelowi. Na przykład wyszli sobie longa i nie sprawdzili do samego końca tego zielonego tam na dole. Mimo że to już było jakby 40 sekund do końca rundy, więc CT miało dużo czasu na ustawienie się. O, podskoczył sobie. No dobra, niby, aha. I w ten sposób tutaj te rundy z jego strony wyglądały. Pistoletówka, a to chyba ja go tu nawet zabiłem. Także widzicie, to ja gram często tutaj przeciwko 10. levelom Faceit. Jakby. Dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnym filmie. Cześć. Playing against hacker is not very motivation. Komentarz z jego strony.